W powieści Opium w rosole występuje wielu bohaterów. Najważniejsi z nich są następujący. Aurelia Jedwabińska to kilkuletnia dziewczynka przedstawiająca się jako Genowefa. Jej ojcem jest Eugeniusz, zaś matką Ewa Jedwabińska, doktorantka psychologii i nauczycielka matematyki w szkole, do której chodzi Janina Krechowicz, zwana Kreską. Kreska mieszka ze swoim dziadkiem, emerytowanym nauczycielem, profesorem Dmuchawcem i zakochana jest w Maćku Ogorzałce, przystojnym nastolatku, na którego oko ma jego brat Piotr. W tej samej kamienicy co Piotr i Maciej mieszkają dwie inne rodziny: Lewandowscy, pani Marta, pan Franciszek i Sławek, a także Borejkowie, u których pan domu jest nieobecny, zaś wśród czterech córek najważniejsze są Ida i Gabrysia. Ida i Sławek są w sobie zakochani, zaś mąż Gabrysi przebywa na emigracji. Warto wspomnieć również Matyldę Stągiewkę, próżną dziewczynę z bogatego domu, która zawróciła w głowie Maćkowi, oraz Jacka Lelujkę, sympatycznego kolegę Kreski, chodzącego z nią do tej samej klasy. Akcja utworu toczy się zimą i wiosną 1983 roku w poznańskiej dzielnicy Jeżyce. Gdy w styczniową niedzielę Maciek Ogorzałka spacerował po Poznaniu, zauważył, że śledzi go i przedrzeźnia kilkuletnia, chuda, kaszląca dziewczynka. Próbował ją zgubić, a gdy wreszcie się przed nią schował, zadzwoniła do mieszkających w tej samej co on kamienicy Lewandowskich i wprosiła się do nich na obiad. Przedstawiła się jako Genowefa Ląbkę i ze smakiem zjadła rosół oraz kluski z kiszoną kapustą, skwarkami i cebulką. Opowiadała, że spodobało jej się, jak siedzą, śmieją się i jedzą oraz że jej mieszkanie nie jest tak ładnie zagracone. Stwierdziła, że jej rodzice nie żyją, a potem, że tata uczy ją wierszyków i jest intelektualistą. Około 5:00 Sławek zaoferował, że odprowadzi Genowefę, jednak na schodach wpadł na obiekt swej miłości, rudowłosą Idę Borejko. Genowefa przedstawiła się jako sztąpkę, po czym widząc, że młodzi o niej zapomnieli, poszła sama do domu. Maciek podążał za dziewczyną, która na niego wpadła. Zwróciła jego uwagę urodą i posiadaniem trudno dostępnych cytryn. Gdy zobaczył, że kupiła bilety na wieczorną operę Straszny Dwór, ostatnie pieniądze wydał na bilety dla siebie. Gdy chciał dogonić tajemniczą piękność, nagle wyskoczyła na niego Genowefa, przez co chłopak pośliznął się i upadł. Dziewczyna z cytrynami zaczęła się z niego śmiać, a później zniknęła.
Gdy Maciek wrócił do domu, odwiedziła go Kreska, która dawno się w nim podkochiwała i często przychodziła do niego po pomoc z matematyki. Maciek uznał, że weźmie ją ze sobą do opery. Skłamał, że bilet kosztował 30 zł, choć w rzeczywistości za oba wydał 300. Tymczasem Matylda, bo tak miała na imię dziewczyna z cytrynami, lubiła wykorzystywać swoją urodę i igrać z uczuciami chłopców. Był to jej odwet za lata szkolne, gdy chłopcy wyśmiewali się z jej tuszy i popsutych zębów. Gdy dotarła do domu, znalazła notatkę od matki, że ta nie będzie mogła z nią iść do opery. Gdy odgrzewała sobie cielęcinę z ryżem, do drzwi zadzwoniła dziewczynka, która przedstawiła się jako Genowefa Trąbkę, oświadczyła, że będzie jeść z nią oraz powiedziała, że zachowanie Matyldy wobec Maćka było niegrzeczne. Zaintrygowana chłopakiem Matylda postanowiła jednak iść na straszny dwór i wziąć ze sobą Genowefę. Gdy Maciek spotkał się z Kreską w operze, spojrzał na nią zupełnie inaczej niż do tej pory, gdyż była ubrana w ładną sukienkę i wyglądała romantycznie. Jednak jego uwaga szybko przeniosła się na Matyldę, która pojawiła się wraz z Genowefą. Poprosił rozczarowaną jego zachowaniem Kreskę, by na drugą część przedstawienia usiadła z Genowefą, a sam wyszedł z Matyldą, kiedy ta po jakimś czasie uznała, że będzie mdlała. Tymczasem zafascynowana łysiną dyrygenta Genowefa pogłaskała go, przez co ten odwrócił się, a orkiestra zgubiła rytm. Wieczorem pod domem, po odejściu Kreski, Genowefa rozpłakała się, ponieważ nie znała adresu swojej nowej przyjaciółki. Genowefa odwiedziła rodzinę Borejków, gdyż Lewandowskich nie było w domu i przedstawiła się jako Pompkę. Chciała usiąść na wolnym miejscu, ale okazało się, że czeka ono na pana Borejko. Podczas jedzenia rosołu i pierogów z mięsem Ida próbowała nie dopuścić, by za sprawą Genowefy wydał się jej związek ze Sławkiem, a Gabrysia, mama malutkiej Pezuni, była zła na męża, który przebywał w Australii, by zarobić na samochód i nie odpisywał na listy. Atmosfera więc nie była wesoła, aż do przybycia Kreski, które niezwykle uradowało Genowefę. Nieszczęśliwie zakochana dziewczyna popłakała sobie z Gabrysią, po czym wszyscy dostali ciasto i zrobiło się gwarno. Pani Borejko wypytywała Kreskę o Gienię, która garnęła się do ludzi i nie wspominała o rodzicach, ale ta nic o niej nie wiedziała. Postanowiły więc, że należy dowiedzieć się, gdzie dziewczynka mieszka. Kreska, zamiast od razu odprowadzić Genowefę do domu, zaprosiła ją na krem do kawiarni Hortex. Tam jednak zobaczyła Maćka z Matyldą. Miała nadzieję, że jej nie zauważą, gdyż lokal był zatłoczony. Jednak gdy Gienia zawołała Maciuś i para dostrzegła ją, Kreska bez słowa odwróciła się i wyszła, zostawiając małą samą.
Piotr Ogorzałka na schodach zastał przemarzniętą Genowefę Ząbkę, płaczącą, gdyż nikogo nie zastała w domu. Jednak szybko uspokoiła się, gdy stwierdziła, że może iść na obiad do niego. Zjadła smażone jajka i zupę w proszku Florida, po czym zasugerowała, że Piotr mógłby rozweselić Gabrysię. Po jej wyjściu wrócił Maciek, a po jego zachowaniu Piotr zorientował się, że jest bardzo zakochany, ale na pewno nie w wartościowej Kresce, którą wszyscy lubili. Tymczasem Maciek czuł, że podoba się Matyldzie tylko wtedy, gdy jest ubrany i zachowuje się tak, jak ona sobie tego życzy. Widział, że nudzą ją rozmowy o filmach i o filozofii i podejrzewał, że traci z nią czas, ale jej uroda sprawiała, że czuł się zadłużony. Kreska martwiła się o swojego dziadka, który złapał anginę, i o sytuację w szkole. Jej nową wychowawczynią była Ewa Jedwabińska, która doktoryzowała się z psychologii i od początku dała klasie odczuć, że ma większe ambicje niż praca w szkole. Uczniowie mieli wrażenie, że traktuje ich jak obiekty do badania. Ostatnio dała im test o rodzicach, co wywołało sprzeciw, najpierw Jacka Lelujki, a potem samej Kreski. To sprawiło, że pani Jedwabińska poczuła wściekłość na dziewczynę i postanowiła wieczorem porozmawiać z jej opiekunem. Profesor Dmuchawiec rozpoznał w Ewie swoją dawną uczennicę, którą wspominał jako dziewczynę pedantyczną i ambitną. Powitał ją z serdecznością, ta jednak wydawała się być niemile zaskoczona. Stwierdziła, że wszystko układa jej się znakomicie i prędko wyszła. Było to zachowanie całkiem odmienne od Gabrysi, która zawsze traktowała go z sympatią i szacunkiem. Po powrocie do domu Kreska opowiedziała dziadkowi o teście, a on zwrócił jej uwagę, że nie powinna być zacietrzewiona. Powiedział też, że Ewa Jedwabińska jest nieszczęśliwa i Kreska powinna postarać się ją zrozumieć. Tymczasem Maciek chciał pokazać Matyldzie swoje mieszkanie. Poczuł się nieswojo, gdy dziewczyna na widok skromnego mieszkania w suterenie była rozczarowana. Zrozumiał, że on i Matylda żyją w zupełnie różnych światach. Próbował ją pocałować, ale spotkanie przerwała Genowefa, która po wyjściu dziewczyny powiedziała, że jej nie lubi i że Matylda jest tak samo drewniana jak mama Aurelii, gdy każe się pocałować. Kreska i Lelujka uznali, że powinni wobec pani Jedwabińskiej okazywać nieco więcej dobrych chęci. Bardzo się polubili i chłopak codziennie wręczał jej jabłko. Raz spotkali Maćka, który zaproponował dziewczynie pomoc z matematyki, ale ona nie odpowiedziała. Tymczasem u Lewandowskich Genowefa wygadała się, że Sławek zakochany jest w Idzie. Jego rodzice uważali, że ślub nie jest dobrym pomysłem. Młodzi byli bez mieszkania, praca Sławka była niepewna, a Ida studiowała medycynę. Chłopak jednak stwierdził, że i tak się oświadczy.
Tymczasem Maciek czekał na Kreskę, ta jednak nie przyszła, zdecydował się więc ją odwiedzić. Dziewczyna była załamana, jej dziadka zabrało pogotowie, gdyż od dłuższego czasu miał problemy z sercem. Maciek przytulił ją i cmoknął w oko, ona jednak rzekła, żeby więcej tego nie robił, gdyż nie chce resztek. Bardzo go to uderzyło. Wieczorem Genowefa, tak naprawdę mająca na imię Aurelia, poszła do pani Lisieckiej, która miała się nią opiekować pod nieobecność rodziców. Nie lubiła jej ani jej mieszkania, pachniało tam lakierem do podłóg i wiecznie głośno grał telewizor. Nie potrafiła jeść, mimo że miała nawet szynkę, którą trudno było zdobyć. Gardło ścisnęło jej się jeszcze bardziej, gdy pani Lisiecka zaczęła narzekać, że dziewczynka nic nie je. Później było jeszcze gorzej, gdy przyszła po nią mama i również zaczęła jej robić wyrzuty, że rodzice ciężko pracują, żeby jej wszystko zapewnić, a ona wybrzydza. Kiedy Ewa nakryła dziewczynkę, jak ta upycha jedzenie do kieszeni, wściekła wykąpała ją i kazała iść spać. Wystraszona i samotna Aurelia zasnęła dopiero wtedy, gdy wyciągnęła z szafy starą maskotkę pieska, którą mama zabroniła jej trzymać. W urządzonym na biało-czarno, sterylnym i eleganckim mieszkaniu dziewczynka nie czuła się jak w domu. Maciek w tramwaju usłyszał, jak Matylda wyśmiewa się z niego wraz z koleżanką, mówiąc, że jest biedny, nie umie się całować i łatwo można nim manipulować. Zrozumiał, że Matylda nie jest taka, jak sobie ją wyobrażał. W tym czasie Kreska z Lelujką odwiedzili profesora Dmuchawca, a gdy spotkali Genowefę, dziewczynka była smutna i zmarznięta. Kreska zdecydowała się ją wziąć do domu i wypytać o rodziców, ale nie dowiedziała się zbyt wiele. Gdy ją odprowadzała, spotkała Maćka, który wyznał, że chciałby być jej chłopakiem. Kreska rozpłakała się i stwierdziła, że nie chce falsyfikatu ani tombaku. Maciek był zły i nie rozumiał, o co dziewczynie chodzi. Ewa przez 3 tygodnie nie chodziła do pracy, gdyż Aurelia miała zapalenie płuc. Po powrocie okazało się, że cała jej klasa ubrała się na niebiesko. Była to reakcja na naganę, jaką uczniowie dostali, gdy wszyscy przyszli w czarnych ubraniach. Dla dyrektora było to niedopuszczalne, kazał więc Ewie wziąć się za pierwszą B, a dodatkowo odwiedzić profesora Dmuchawca, przebywającego w szpitalu po zawale. Ewa była zszokowana chorowitym wyglądem dawnego nauczyciela. Dmuchawiec opowiedział jej, jak sam miał problemy ze swoimi wychowankami i jak poskutkowało dopiero przeproszenie ich i wyciągnięcie do nich ręki. Zasugerował też, by Ewa zadbała o swoje dziecko i nie była tchórzem.
Tymczasem Maciek postanowił, że odwiedzi z okazji imienin Matyldę, która usilnie go na to namawiała przez telefon i twierdziła, że ma wyrzuty sumienia po sytuacji w tramwaju. Gdy jednak do niej dotarł i wręczył jej frezję i perfumy Zielone Jabłuszko, mógł myśleć tylko o Kresce i Lelujce, których harce w parku zobaczył po drodze. Postanowił natychmiast wyjść i rozmówić się ze swoją sąsiadką. Kolejnego ranka Ewa wzięła Aurelię na spacer, co było dla niej bardzo nietypowe. Zaproponowała nawet wizytę w zoo, ale gdy podeszła do nich kobieta, która przedstawiła się jako Lewandowska, nazwała Aurelię Gieniusią, mówiła coś o obiadkach oraz nieznanych jej ludziach. Zszokowana Ewa powiedziała, że żadnego zoo nie będzie i zaciągnęła płaczącą córkę do domu. W swoim pokoju dziecko wyciągnęło pieska, co znów rozzłościło Ewę, która powodowana impulsem ze złością wyrzuciła zabawkę przez okno, po czym poszła zażyć tabletkę uspokajającą. Gdy wróciła, Aurelii już nie było. Genowefa była u Kreski, gdy przyszedł Maciek. Tam też zasnęła, twierdząc, że w jej domu nikogo nie ma. Pomimo nieporozumienia, gdy zgasło światło, bo ktoś stale wykręcał bezpieczniki, sprawy pomiędzy Maćkiem i Kreską się wyjaśniły. Później wpadła Gabrysia, przynosząc Kresce trochę jedzenia. Była w dobrym nastroju, ponieważ okazało się, że dostarczenie listu z Australii trwało przez 3,5 miesiąca, podczas których Gabrysia uwierzyła w obojętność Janusza, ten zaś tęsknił i postanowił jak najszybciej do nich wracać. Po północy do domu wrócił Eugeniusz Jedwabiński. Od żony usłyszał, że Aurelia uciekła z domu. Szukając dziecka, oboje czynili sobie wyrzuty. Ewa wobec męża, że tresuje Aurelię jak małpkę do recytowania wierszyków przed jego dyrektorem, a on wobec żony, że oddaje córkę na przechowanie obcym i całymi dniami nie ma jej w domu. Gdy dotarli do kamienicy na ulicy Roosevelta, pani Lewandowska opowiedziała im o wizytach Gieniusi, jak bardzo dziewczynka zżyła się z sąsiadami i jak chętnie je kluski. Jedwabińscy nie rozpoznali w tym opisie swojego dziecka, które w domu było smutne, ciche, wystraszone i nie można było go zmusić do jedzenia. Pani Lewandowska poradziła im, by przyszli rano, gdyż dziewczynkę na pewno ktoś przenocował i nie warto wszystkich budzić. Kolejnego dnia Ewa biegała od mieszkania do mieszkania, aż wreszcie trafiła na panią Borejko. Kobieta uświadomiła jej, czego potrzebuje Aurelia, a nie znajduje w domu, więc szuka u innych ludzi. Chodziło o miłość, z którą nawet najprostsze dania smakują wyśmienicie. Ewa była załamana, gdy zdała sobie sprawę z tego, jak bardzo nieszczęśliwe jest jej dziecko, ale pani Borejko pocieszyła ją, że trudno zobaczyć kogoś, szczególnie bliskiego, gdy samemu jest się nieszczęśliwym. Obiecała też, że porozmawia z Aurelią i wieczorem odprowadzi ją do domu.
Tymczasem Maciek z Aurelią poszli do opery kupić bilety. Chłopak chciał zaprosić tam Kreskę. Spotkali Lelujkę, który wpadł na taki sam pomysł, więc młodzieńcy się starli, ale szybko wyjaśniło się, że Lelujka z dziewczyną tylko się przyjaźni. Gdy Aurelia wręczyła Kresce bilety, ta nie posiadała się z radości, gdyż wiedziała, że Maciek chce odczarować nieudany wieczór w operze. Młodzi spotkali się i tym razem wszystko potoczyło się tak, jak powinno. Jedynie Aurelia była rozczarowana. Nie mogła pogłaskać niczyjej łysiny, gdyż tym razem dyrygentem była długowłosa kobieta. Wieczorem pani Borejko przekonała Aurelię, że mama bardzo ją kocha i dziewczynka, choć pełna strachu, zdecydowała się wrócić do domu. Ewa poczuła ogromną ulgę, ale Aurelia zachowywała się jak otępiała. Nie ucałowała mamy, założyła piżamkę i poszła spać. W nocy usłyszała płacz Ewy, więc poszła ją pocieszyć. Gdy mama ją objęła, Aurelia po raz pierwszy poczuła się w swoim domu bezpiecznie i zasnęła. Rano Ewa powitała dziewczynkę słowami „Dzień dobry, córeczko”, co spowodowało u małej wybuch czułości. Ewa przygotowała śniadanie i obiecała każdej niedzieli zapraszać kogoś z przyjaciół córki na obiad. W kolejnym filmie zajmę się opracowaniem książki Opium w rosole. Jeśli podobał Ci się mój film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.